Tu jeszcze powiem o tak zwanych listach mieszanych, dodawanie katalogów jako mieszane listy. Tutaj, jak widać, możemy podawać bezpośrednio z pliku wiele katalogów oraz różne oczywiście katalogi Pretzle i tak dalej. Przykładowo pobierzemy sobie zarejestrowane wcześniej Pretzle. Dodamy je jako nowa grupa. I teraz tak, jeśli w pliku mamy podany rodzaj skryptu, login, hasło, bądź tu jeszcze klucz w przypadku S N E F S A, czyli po prostu po przecinkach są dane, mamy wszystkie dane wpisane, wtedy nie wybieramy rodzaju skryptu, ponieważ ten rodzaj skryptu już jest tutaj, że tak powiem, wpisany. Klikamy tylko na dodaj. To wszystko. Natomiast do tej samej grupy możemy cały czas dodawać jakieś inne katalogi. Przykładowo jakiś nasz precel na WordPressie. Podajemy mu login i hasło. Podobnie na przykład jakieś blogi na wordpress kropka com. Też podajemy login i hasło. I tak dalej, i tak dalej. To oczywiście możemy też dodawać bezpośrednio z pliku, na przykład jakieś S E O katalogi. E, oczywiście nie musimy mieć pełnych danych podanych. Czyli teraz wybieramy, podajemy tą samą grupę, zaznaczamy, wybieramy rodzaj skryptu, ponieważ tutaj mamy tylko same adresy bez podanego rodzaju skryptu. Klikamy dodaj i tak dalej. W ten sposób możemy po prostu tworzyć grupy mieszane. To teraz ma znaczenie. O, tu się akurat dodało jako pusta strona. I teraz wybierając tą grupę, możemy wybrać, do których katalogów chcemy dodawać. Jeśli są płatne, to oczywiście tutaj wpisujemy stosowne dane. To już nie musimy wypełniać tego pola, ponieważ no dużo, myślę, e, prościej jest podawać e, te dane bezpośrednio przy imporcie katalogów. Ta opcja zapewne niebawem zniknie.
Po prostu wybieramy, do jakich katalogów Pressly chcemy dodawać. E, może się zdarzyć, że na przykład do którejś y, nie będziemy chcieli dodawać tej, tej grupy. E, przykładowo na przykład mm, nasza nowa strona mm, ma być dodawana do WordPress kropka com i tak dalej, i tak dalej. E, tutaj też y, ma to znaczenie, czy jesteśmy w jakichś, jakichś grupach, wymieniamy się e, swoimi zapleczami. Jeśli tak, to na przykład części stron na pewno nie będziemy chcieli, żeby na przykład powiedzmy e, dodać ją gdzieś tam, prawda? Wtedy po prostu odłączamy ten skrypt i dodajemy po prostu e, do całej reszty.